Siema, dziś otworzymy sobie puszki z Premier League Topps dwa tysiące dwadzieścia sześć. Dwie z trzech ogólnie dostępnych. Zaczniemy sobie od, może od puszki numer dwa. Idziemy po kolei. W puszce mamy dostępne pięć boosterów plus booster z trzema ekskluzywami. W jednej na dziesięć puszek znajduje się Emerald Paralelka. A tak poza tym to pewnie standardowy drop, może jakieś numerowane, może jakieś autografy. Dobra, lecimy z pierwszą paczką. Mm, już trudności. Morgan Rogers, Butch Crystal Palace, Bruno Guimaraes, Pedro Porro, Full Force, Full Force Mykolenko, Christian Norgaard, Pro Precision Ouattara, uuu, Chrome King Cesc Fabregas. No i to jest już fajna karta. Okej. Kudus. A, to już jest ostatnia Kudus. Okej. Nico Gonzalez, Anderson, Welbeck, Lewis Hall, Pro Precision Fernandez Højlund, Frank Lampard, Beast Mode Tonali, Green Parallel Daniela Jamesa. Zielone to są te najrzadsze chyba paralelki tutaj dostępne. Neil i Gravenberch. Onana, Ait Nouri, Butch Bournemouth, Gabriel Martinelli, Full Force Diga, Aaron Lennon, Beast Mode Enzo Fernandez, żółty Dixon, Butch Sunderlandu i na koniec mamy Wissę.
Konsa, Nketiah, Rutter, Burn, Pro Partnership Onana Tielemans, Tekers, Sar. Kurde, fajnie wyglądają te karty Tekers. Pro Precision Bamford. U. Niebieska paralelka Badge'a Leeds United. Ciekawe. Josh King i Kilman. Ok, ostatni Basic Booster. Zdobywca złotej piłki Rodri. Aina. Tim Orengbunam. Ok. Murray Campbell. Generation Now Jobe Bellingham. Młody Bellingham, fajna karta. Pro Partnership Saliba Gabriel. Headlines Jacob Mur- Murphy. Niebieski Humphreys. Connor Roberts i Aaron. Ok, zobaczmy, co nam się trafiło tutaj. Hall of Fame Rio Ferdinand, Dennis Bergkamp i Sergio Aguero. Okej. Fajnie. A, zapomnieliśmy włożyć do koszulki naszego Cesca Fabregasa. Nasz jedyny trawnik. Dobra, trochę ogarnąłem i przechodzimy do ostatniej puszki. Zielony tin. Klasycznie pięć paczuch. Jedna super paczucha. I lecimy. Dia, Luis Diaz, Yoshin Ayari, Gordon, Ian Wright, Bergvall, Solanke. Uuu, nice. Zielony badge United. Smith Rowe i Niklas Füllkrug.
Guecci, Savio, Huyen, Arsenal Badge, Tekers Shade, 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 Andrew Johnson, Beast Mode Tonali, Zielony Lefe, Todibo i Esteve. Amad, Andre, Botman, Lancashire, Glenn Murray, Breakthrough Baller Dorgu, <clears throat> Beast Mode James, Żółty Verbruggen, Mojenda i Mikolenko. Kurde, no nie rozpieszczają nas te puszki. O, to są jakieś trudności. Powinno wynagrodzić te trudności. Van Dijk, Digne, Andy, Ndiaye, Andy, Jackson. No kurde, znowu Andy, jakkolwiek się to czyta. Full Force Moore, Pro Precision Brownhill, niebieski Smith Rowe, Mbeumo i Muniz. Ok, więc mamy ostatnią paczkę z tej puszki i Diogo Jota, Morgan Rogers, De Jong, Miley, Cucurella, Simon Francis, Beto, niebieski West Ham United, Edwards, Ampadu. Czyli nic nie trafiliśmy. A w naszych specjalach mamy Hall of Fame Patrick Vieira, John Terry i Roy Keane. Ok, to było tyle na dzisiaj. Jedyny traf to nasz Chrome King Cesc Fabregas. Więc pozdro z fartem. Yo!